Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z Q and A. Drugi odcinek mam dzisiaj wtorek, więc czas na pytania i odpowiedzi. Więc bez zbędnego gadania dzisiaj mamy trochę, <clears throat> troszkę tych pytań jest. Więc zacznijmy od początku. D P H jeden dwa trzy. Co czułeś, gdy Alonso był tak blisko mistrzostwa, ale Pietro go blokował? Co czułem? Powiem ci tak, ruskich lubię, bo mogą się napić, ale trochę mnie wkurwił. Chociaż szczerze mówiąc, to był rok dwa tysiące dziesiąty. Pietro był debiutantem, no jechał bardzo dobrze, no nie można mu nic powiedzieć, że, że blokował go specjalnie, że robił specjalnie pod Vettela, no jechał bardzo ładnie, no trudno. Zablokował go, zblokował, ale Alonso jako taki kierowca powinien dać sobie radę teoretycznie z Pietrowem. Nie udało się, trudno. Pytanie numer dwa od Piechu jeden dwa trzy. Jaki jest twój ulubiony kierowca w W T C C i jaki motocyklista w MotoGP? Jeśli chodzi o MotoGP, to Valentino Rossi. Odkąd oglądam MotoGP, zawsze mu kibicowałem. Jeżeli chodzi o W T C C, szczerze mówiąc, oglądam, ale żadnego takiego kierowcy, który się wysuwa na czoło, nie mam. Wiecie, nie mam. Jeżeli chodzi o zespół, to lubię Chevroleta, ale jeżeli chodzi o samego kierowcę, to nie mam żadnego takiego. Nie, nie, jeżeli chodzi o kierowcę, no tu niestety nie mam. Przyznam wam się, że w tym sezonie, sezon dwa tysiące trzynasty, nie oglądałem żadnego wyścigu. Sami wiecie, nie miałem za bardzo czasu, wiecie jak to była przeprowadzki, to wszystko nie miałem czasu, żeby oglądać. Będę musiał nadrobić stracone zaległości, zobaczyć jak wygląda w ogóle tabela Mistrzostw Świata i tak dalej. Ale nie, naprawdę, jeżeli chodzi o kierowcę, nie mam ulubionego. Jeżeli chodzi o zespół, to Chevrolet. Od razu to mówię, Chevrolet to jest zespół, któremu naprawdę kibicuję. Więc przejdźmy dalej. Nawiedzony, dobry znajomy, ulubiony zespół. Ulubiony zespół, ulubiony zespół. Lotus i Ferrari. Lotus, może dlatego, że miał tam jeździć Kubica, ale jakoś tak powiem, za, że... Może tak to dziwnie zabrzmi, ale Lotus mi się podobał w latach siedemdziesiątych. Ich malowanie, ich piękny wygląd bolidu, ogólnie, że byli wtedy jednym z lepszych zespołów, ale ich piękny wygląd bolidu. Teraz nawiązanie tego malowania, co jest teraz, do tamtego, dlatego mi się bardzo podoba, zwłaszcza pomijając to, że jeździ tam jeszcze Kimi Räikkönen, jeden z moich ulubionych kierowców. Drugi zespół, no szczerze, drugi zespół to był Brawn G P, który w tym momencie nazywa się Mercedes G P, ale Brawn G P bardzo lubiłem ten zespół, bardzo mi się też podobał. Miał znakomitych kierowców, miał Jensona Buttona i Rubensa Barrichello, których lubiłem. Lubię dalej Buttona, chociaż nie jest to mój ulubiony kierowca, ale lubię go. Jest spoko.
Brawn G P i Lotus to są tak naprawdę moje ulubione zespoły. Szkoda, że Brawn już nie jeździ, jeździ teraz Mercedes. Bo gdyby jeździł Brawn G P, gdyby może jednak został jako Brawn G P, kto wie, chociaż wtedy mieliśmy inne opony. Teraz od dwa tysiące dziesiątego weszło Pirelli, nie, od dwa tysiące jedenastego weszło Pirelli, więc kto wie, jakby to wyglądało w dwa tysiące dziesiątym, gdyby Brawn G P nie przerobił się na Mercedesa. Może, może byłoby też mistrzostwo drugie z rzędu. Może ten Red Bull by tak nie dominował. Dobra, jedziemy dalej. mister Czapa, czy zrobisz ligę w Need for Speed Most Wanted? Nie, nie zrobię ligi Need for Speed Most Wanted, bo się nie da tam, po prostu tam się nie da. Gra jest zrobiona tak, że multiplayer wygląda na zasadzie, jak to widziałeś u mnie pewnie na nagraniach i u kilku innych osób z Most Wanted, po prostu są listy, listy prędkości, w liście prędkości chyba jest sześć zawodów i z tego się nie da zrobić ligi. Nawet jakbyśmy bardzo chcieli, to się nie da tego zrobić, naprawdę. Więc to trudno, nie będzie z tego ligi. Botek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, skąd jesteś? Ile masz lat? Lat mam niestety już dwadzieścia. Jestem z Łodzi. Urodziłem się w mieście Łodzi i tu cały czas mieszkam. No i nie narzekam na razie. Chociaż mogło być lepiej. Mogło, mogli... Mógł coś na cały nasz zarząd Łodzi, prez, łącznie z naszą panią prezydent, lepiej, lepiej tutaj wszystko robić, ale no trudno, nie ma co narzekać. Miejmy nadzieję, że uda nam się, że uda się ją odwołać, bo są plany, z tego co słyszałem, zbierania petycji, żeby odwołać prezydent Łodzi. Jestem za, ja się pod tym podpiszę, jestem naprawdę za. Następny, mister World Tour dwa tysiące trzynaście. Będziesz nagrywał F jeden dwa tysiące trzynaście? No, to pytanie już jest chyba nieaktualne, bo jak... A, F jeden dwa tysiące trzynaście, dobra, mi się pojebało z modem. Jeżeli chodzi o F jeden dwa tysiące trzynaście, nie wiem. Wstępnie mówię, że nie. Nie obiecuję, dlatego mówię, że nie. Będzie tego od groma, będzie, będą to wszyscy nagrywać. A kariera nie jest, nie będzie tam ciekawa, będzie to samo co dwunaste, więc nie wiem, co tam będzie w ogóle. Jeżeli nie będzie zmiany model zniszczeń, że nie będą te bolidy bardziej się sypać, nie będzie częstotliwość safety cara i w ogóle wszystkiego, to się nie opłaca tego nagrywać. Ja wolę zostać... Wtedy chyba będę naprawdę wolał zostać przy nagrywaniu moda, naprawdę, moi drodzy. Na modzie będzie mi ciekawiej jeździć niż na F jeden dwa tysiące trzynaście. No trudno, tak chyba, tak chyba będzie zrobione. Jak myślisz, kiedy Robert Kubica wróci na tor F jeden? Szczerze? Szczerze powiem, że nigdy. Wiem, że w tym momencie kilka osób może ze mną się nie zgodzić, Ale właśnie akurat wczoraj, moi drodzy, była tam chyba rozmowa między nami na Skype'ie, że no będzie mu ciężko wrócić. Powiem tylko tyle, jeżeli Kubica po tym sezonie, na przyszły sezon nie będzie miał miejsca jako kierowca testowy w jakimkolwiek zespole, to on już nie ma szans na powrót według mnie. On musi w tym momencie już dostać posadę kierowcy testowego, żeby móc w ogóle wrócić. A jeżeli nie zostanie, to już nie wróci, niech już zostanie w tych rajdach i niech tam szaleje. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli mistrza świata rajdowego w nim. On nie ma niestety ręki do końca cały czas sprawnej, więc będzie mu bardzo ciężko. A który zespół zatrudni kierowcę, który nie ma sprawnej do końca ręki i nie będzie mógł jeździć na wszystkich wyścigach, bo wątpię, żeby wytrzymał Grand Prix Monaco, Grand Prix Singapuru. Będzie mu bardzo ciężko. No liczę, że wróci, ale mówię, musi dostać posadę na przyszły sezon w jakimkolwiek teamie, w jakimkolwiek teamie musi dostać posadę. Chociażby testowego. To wtedy w treningach powolutku, powolutku by dochodził do siebie i może na dwa tysiące piętnasty, ale jak nie będzie tej posady, to nie wierzę, że wróci już. Czy będziesz nagrywał FIFA lub P S-a? No, pytanie już nieaktualne. Miało być kiedyś P S, jednak jest FIFA, więc jest FIFA. W kilku słowach, jakbyś określił Vettela? Wiesz co? Dobre pytanie. Dobrze, ciężko będzie mi teraz to może tak odpowiedzieć. Bo tak, Vettel dla mnie... Dobra, ma chłopak talent, umie jeździć, ale jest wkurwiający, jest, jego zachowanie jest po prostu... Wziąć pistolet i go zastrzelić tylko, naprawdę. Ja do niego może nie miałbym nic, gdyby nie to jego pierdolone zachowanie i ta jebana morda i ten jebany kurwa palo, którego jak ciągle widzę, jak wygrywa, tam mu go kurwa urwał i do dupy przykleił. No i tyle chyba tylko mogę określić Vettela, tak, bo jest chamski, jego zachowanie jest chamskie wokół kurwa, bo niby myśli, że jest najlepszy, ma bolid najlepszy. Nie powiem, wygrał y, wyścig jeszcze w Toro Rosso, wygrał, okej, zgodzę się. Ale kurwa jestem ciekawy, czy jakby teraz mu dać y, bolid Williamsa, tych, czy, tych słabszych, czy jakby teraz wrócił do Toro Rosso, czy by walczył o w ogóle o pierwszą piątkę, bo jeżeli jest dobry, to powinien walczyć. Ale wiesz, wiecie co, wątpię, żeby coś takiego zrobił. Jego zachowanie jest chamskie do wszystkich, do Webbera, w ogóle nie tylko do Webbera, do wszystkich w ogóle innych kierowców, ma ich wszystkich w dupie serdecznie. Nie, nie, dla mnie to jest w ogóle zwykły cham i tyle. Dlaczego nie odpowiedziałeś na powyższe pytanie w pierwszym odcinku Q and A? Wiesz co, nie odpowiedziałem, bo te pytania, które ty zadałeś, yy, już były po nagraniu Q and A i po prostu w poprzednim Q and A miałem problem, Action nie nagrał obrazu tego, co teraz tu widzicie i dlatego myślałeś, że ja nie odpowiedziałem. Ja te pytania zauważyłem dopiero jak już Q and A zostało opublikowane u mnie na kanale, więc no sorry. Sorry, sorry. Następnym razem będę po prostu pisał komentarz, że koniec pytań, zapraszam na następny odcinek.
Jakob, dlaczego sporo osób właś-, lubi właśnie Alonso i Raikkonena? Ja też. Hmm, dlaczego? Wiesz co, może dlatego, że są spokojni, może dlatego, że nie są tacy, jakby to powiedzieć, zadziorni, może tak, kurwa, jakby to powiedzieć? Po pierwsze umieją dobrze jeździć, są znakomitymi kierowcami, to raz. Po drugie, nie, nie są chamscy wobec innych kierowców, można z nimi porozmawiać, udzielą wywiadu, spokojnie porozmawiają, nie tak co niektórzy, już nie mówię tylko o Vettelu, jeszcze jest kilku takich kierowców, którzy mają serdecznie wszystkich w dupie, myślą, że są najlepsi. Dlatego, dlatego ich lubię, dlatego ich szanuję. Jeszcze może do tej dwójki bym dopisał jeszcze kilku innych kierowców, ale nie będę mówił na razie jakich. Mister Wawina kropka p l, tym razem bez bipania. W jakim stopniu jeden do dziesięciu podoba Ci się gra Need for Speed Most Wanted? Wiesz co? Pierwszy raz ta gra wyszła, rok dwa tysiące dwunasty, gra wyszła, ja ją ściągnąłem, osobiście wtedy ją spiraciłem. Tak, moi drodzy, piracę gry, ale tylko dlatego, żeby je sprawdzić, jak wyglądają, czy się opłaca je kupić. Yy, jak ją ściągnąłem, zainstalowałem, chwilę pograłem, powiedziałem, że to jest totalny szajs. Tak mi się nie spodobała, że po prostu mówiłem, że nigdy nie kupię, nigdy nie będę nią grał. Ale jakoś teraz wygraliście. Mówię, kurde, pograłem ze chęcią z wami. No dobra, kupiłem. I powiem ci, że gra mi się zajebiście spodobała. Daję jej dziewięć na dziesięć. Naprawdę, według mnie jest wszystko w niej bardzo, bardzo dobrze zrobione. Plus muzyka jest też fajna. Można sobie spokojnie, mile pojeździć, chociaż może policja jest trochę tępa, ale to jest norma. Więc dziewięć na dziesięć jest chyba wystarczająca ocena Need for Speed Most Wanted. Adi W W M. Mam trzy pytania. Czy grałeś kiedyś w inne serię Need for Speed, czy tylko Most Wanted dwa tysiące dwanaście? Pozdrowienia dla Szęcia. Tak, nie rozproszyłeś mnie w tym momencie, Szęcio. Yy, powiem ci tak, grałem Need for Speed Carbona, grałem Most Wanted tego pierwszego z dwa tysiące piątego roku, grałem w Pro Streeta, grałem w Hot Pursuit, grałem jeszcze w Need for Speed The Runa i Undercovera, więc kilka tych Need for Speedów mam naprawdę przegranych. Chociaż nie wszystkie są ukończone, bo ukończyłem tylko Pro Streeta, ukończyłem Carbona, no i tylko tyle, wiecie? A nie, Need for Speed The Runa ukończyłem. Hot Pursuit jakoś mi się za bardzo nie spodobał. Undercovera dograłem do połowy, jakoś mi się znudziła ta gra. No, jakoś tak... A, i grałem jeszcze w Shifta jedynkę, Need for Speed Shift, ale nie powalił mnie jednak, nie powalił mnie Shift. Lepszy Pro Street dla mnie był.
Jaki jest twój ulubiony team w F jeden? To pytanie się powtórzyło, więc nie będę na nie odpowiadał. Właśnie proszę, żeby nie powtarzały się pytania. No nie będę na nie odpowiadał, bo będę patrzył, jakie były pytania w poprzednim odcinku i tak dalej, więc... E, czy planujesz zagrać też w inne mody F jeden Challenge'a? Wiesz co? Ja grałem w dużo modów F jeden Challenge'a. Ja F jeden Challenge'a na modach zacząłem grać od dwa tysiące siódmy sezon, później miałem ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty grałem. Jeżeli chodzi o nagrywanie, wiecie, że nie będzie Challenge'a. Na razie, póki, y, Fraps nie, nie wróci do normy, póki co jest F jeden dwa tysiące trzynaście mod. A czy będę, czy planuję zagrać? Może kiedyś jakiś inny mod, zobaczymy. Ziutek Gaming kropka P L, twój ulubiony kierowca F jeden. Było to Ziutek w poprzednim odcinku Q and A, więc, y, przejdź sobie do poprzedniego odcinka, ja tylko powiem, że lubię Alonso i Raikkonena. Kiedy MotoGP? MotoGP nie będzie na razie. Nie, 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 MotoGP miał być, ale nie będzie. Po pierwsze dlatego, że mam pirata wersję, będę musiał zakupić dopiero oryginała i dopiero jak już będę miał dopiero oryginała, dopiero mogę nagrywać. Twój ulubiony youtuber. Ho, ho, ho. Teraz bym coś powiedział, to by było, że lecę, że staram się wypromować się na nim. Nie, wiesz co, nie będę odpowiadał na to pytanie, bo jest, jest dużo naprawdę spoko osób. Jeżeli chodzi o... Musiałbym powiedzieć ogólnie, całe nasze grono F jeden to wszyscy. Plus jeszcze kilka innych większych youtuberów w Polsce, ale nie będę naprawdę mówił, bo dużo osób może się doczepić, że będę chciał się na nich wypromować na to, że wypowiedziałem ich nazwę w moim odcinku, że będę starał się wypromować. Kiedy F jeden Challenge? F jeden Challenge'a nie będzie. Jak już chyba wiesz, jest F jeden dwa tysiące trzynaście mod i tak na razie zostanie. Tak, Ziutek, pozdrawiam Cię serdecznie, Ziutek Gaming kropka P L. Masz pozdrowienia z Łodzi. Mister World Tour dwa tysiące trzynaście, czy jak skończysz F jeden sezon pierwszy, F jeden Challenge to będzie drugi sezon? Nie będę już odpowiadał na to pytanie. Na pewno jeżeli wróci F jeden Challenge, to będzie kontynuowany sezon. Dalej, później, jeżeli wróci ta gra, jeżeli skończę sezon pierwszy, będzie drugi sezon, to na pewno. Do jakiego zespołu chciałbyś się przejść? Wiesz co, nie wiem. Myślałem o tym, jak miałem nagrywać, myślałem, że będę nagrywał, ale no niestety nie nagrywam. Niestety tak wyszło, że no coś mi nie współpracuje. Do jakiego? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Może McLaren. Dobrze, moi drodzy. Na tym dobrnęliśmy do końca tego odcinka Q and A. Piszcie teraz, y, kolejne pytania pod tym filmem, który będzie, na te pytania będzie odpowiedź za tydzień, we wtorek, więc trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!